Akacjowa 38, Mauro włamuje się do domu Cayetany, Ursula znika bez śladu, Servando słyszy niepokojące odgłosy dochodzące z dawno opuszczonego mieszkania Cayetany. Przerażony, nie działa już na własną rękę, tym razem wzywa Mauro. Były komisarz nie waha się ani chwili. Wraz z Felipe dokonuje włamania, ale wewnątrz nie zastają nikogo. Czyżby spóźnili się o kilka minut? Nie wiedzą jeszcze, że Cayetana w tym samym czasie wyprowadza Ursulę, półprzytomną, znękaną, ukrytą przed światem. Wszystko wskazuje na to, że Sotelo miała pomocnika. Ale kto mógł jej pomóc w tej perfekcyjnej ucieczce? W międzyczasie atmosfera w domu Celi robi się nieznośna, Rosina przeprowadza się właśnie tam, a Lolita z trudem powstrzymuje irytację. Czy nowa sąsiedzka sytuacja doprowadzi do kolejnego wybuchu? Śledztwo, zniknięcie i sekretna pomoc w ucieczce. Ten odcinek Akacjowej 38 wstrząśnie ulicą i ujawni, że Cayetana wcale nie zniknęła, tylko czekała na odpowiedni moment, by znów uderzyć. Servando kończył swój wieczorny obchód. Zmęczenie ciążyło mu na ramionach jak wilgotny płaszcz. Sprawdzał zamki, poprawiał wycieraczki, mrucząc pod nosem skargi na reumatyzm i na niewdzięczność mieszkańców, którzy nigdy nie doceniali jego tytanicznej pracy. Przystanął na chwilę na półpiętrze, by oprzeć się o poręcz i złapać oddech. Właśnie wtedy to usłyszał. To nie był zwykły, codzienny hałas. Nie skrzypienie starych desek podłogowych ani szum wiatru w kominie. To był dźwięk przytłumiony, chrapliwy. Jakby ktoś próbował przesunąć ciężki mebel, ale robił to w pośpiechu, niezdarnie. Potem nastąpiła chwila ciszy, tak głębokiej, że Servando słyszał bicie własnego serca. A zaraz po niej, cichy, zduszony jęk, portier zamarł. Włosy zjeżyły mu się na karku. Dźwięk dochodził bezsprzecznie z mieszkania numer 38, z legowiska Smoka, z apartamentu Cayetany Sotelo Rus. Odruchowo zrobił krok w tył. Miał już w życiu wystarczająco dużo kłopotów przez tę kobietę. Każda próba działania na własną rękę, każda interwencja, kończyła się dla niego upokorzeniem lub oskarżeniem. Przez jego głowę przemknęły wspomnienia, oskarżenia o kradzież, pogardliwe spojrzenia, groźby.
Trzymaj się od niej z daleka, Servando, powtarzał sobie setki razy. To nie twoja sprawa. Ale jęk, który usłyszał, nie był głosem Cayetany. Był słaby, pełen bólu. Brzmiał jak ostatnie tchnienie istoty walczącej o życie. Czy mógłby spać spokojnie, wiedząc, że za tymi drzwiami ktoś być może umiera? Że okrutna Cayetana znów realizuje jakiś swój diaboliczny plan? Zacisnął pięści. Tym razem nie będzie głupcem. Nie będzie bohaterem. Nie zapuka do tych drzwi, by spotkać się z lodowatym spojrzeniem i kłamstwami. Ale też nie odwróci się plecami. Istniał tylko jeden człowiek, który miał z Cayetaną rachunki do wyrównania równie wielkie, a może nawet większe, niż cała reszta ulicy Akacjowej razem wzięta. Człowiek, który czekał na najmniejszy pretekst, na najmniejszą szczelinę w pancerzu Cayetany, by wbić w nią ostrze sprawiedliwości. Były komisarz Mauro San Emiterio, Servando odwrócił się i niemal zbiegł po schodach, zapominając o bolących stawach. Jego serce waliło z mieszaniny strachu i nowej, niepokojącej determinacji. Tym razem nie działał sam. Tym razem sprowadzał na Cayetanę jej największego wroga, rozdział 2, Agonia i Triumf. Wewnątrz apartamentu numer 38 panował półmrok. Ciężkie, brokatowe zasłony były zaciągnięte, odcinając mieszkanie od świata zewnętrznego. Powietrze było gęste i duszne, przesycone zapachem drogich perfum, kurzu i czegoś jeszcze, słodkawą, mdlącą wonią choroby i śmierci. Na ogromnym, rzeźbionym łożu leżała Ursula Dicenta. Jej niegdyś surowa, pełna władzy twarz teraz była maską cierpienia. Skóra miała woskowy, żółtawy odcień, a oczy, zapadnięte w oczodołach, gorączkowo błądziły po pokoju, szukając punktu zaczepienia w wirującej mgle agonii. Każdy oddech był płytkim, bolesnym haustem powietrza. Jej ciało drżało w niekontrolowanych konwulsjach. Nad nią, niczym anioł zemsty, stała Cayetana. Na jej twarzy malował się wyraz czystej, nieskażonej satysfakcji. To był uśmiech artysty podziwiającego swoje ukończone dzieło. W jej oczach nie było litości, jedynie zimny, wyrachowany triumf.
Przez lata Ursula była jej powierniczką, jej narzędziem, jej cieniem. Ale stała się też zagrożeniem. Wiedziała za dużo. Próbowała szantażować, grać na własnych warunkach. A w świecie Cayetany nikt, absolutnie nikt, nie mógł grać na własnych warunkach. Pochyliła się nad umierającą, a jej głos był jedwabistym szeptem, w którym jednak kryła się ostrość stali. Widzisz, Ursuło? Zawsze ci mówiłam, że nikt nie jest niezastąpiony. Byłaś moją najlepszą uczennicą, to prawda. Nauczyłaś się ode mnie wszystkiego. Intryg, manipulacji, okrucieństwa. Ale zapomniałaś o najważniejszej lekcji: nigdy, przenigdy nie odwracaj się przeciwko swojemu stwórcy. Ursula poruszyła spierzchniętymi wargami, próbując coś powiedzieć. Z jej gardła wydobył się jedynie cichy charkot. W jej oczach, na moment, błysnęła dawna nienawiść. Chcesz coś powiedzieć? Zadrwiła Cayetana, przysuwając ucho do jej ust. Chcesz błagać o przebaczenie? A może chcesz mi znów grozić? Mów, droga Ursuło, zamieniam się w słuch. Cayetana delektowała się każdą sekundą. Patrzenie na agonię tej, która ośmieliła się ją zdradzić, było dla niej najsłodszym nektarem. To była jej władza, absolutna, ostateczna. To ona decydowała o życiu i śmierci. W pewnym momencie, gdy ciałem Ursuli wstrząsnął kolejny, potężny dreszcz, jej bezwładna dłoń zsunęła się z krawędzi łóżka. Z palców wymknął jej się mały, zmięty skrawek papieru, który do tej pory zaciskała w dłoni. Karteczka bezszelestnie opadła na gruby, perski dywan i potoczyła się pod łóżko, niewidoczna w mroku. Cayetana, zbyt pochłonięta kontemplacją swojego zwycięstwa, nie zauważyła niczego. Była w swoim raju, raju zbudowanym na cierpieniu innych. Nagle, z zewnątrz, do jej uszu dobiegł odległy hałas. Gdzieś na korytarzu rozległy się czyjeś kroki, potem stłumione głosy. Cayetana wyprostowała się, a jej uśmiech zniknął, zastąpiony przez maskę czujności. Ktoś się zbliżał. Ktoś zakłócał jej prywatny spektakl, jej serce zabiło mocniej, ale nie ze strachu, z irytacji. Któż śmiał jej przeszkadzać w tak ważnej chwili? Podeszła do drzwi, nasłuchując. Kroki były coraz bliżej. I nie były to kroki jednego człowieka, wtedy zrozumiała. Coś było nie tak, spokój nocy został zburzony.
Musiała działać szybko. Rzuciła ostatnie, pogardliwe spojrzenie na Ursulę, której oddech stawał się coraz rzadszy, niemal niesłyszalny. Wygląda na to, że nasza mała uroczystość dobiegła końca, Ursuło. Ale nie martw się. Dopilnuję, żeby nikt ci nie przeszkodził w twojej podróży w zaświaty, zaczęła się gorączkowa, cicha krzątanina. Cayetana nie zamierzała dać się złapać. Nie teraz, nie w ten sposób. Musiała zniknąć. I musiała zabrać ze sobą dowód swojej zbrodni. Rozdział 3. Sojusz o północy. Mauro San Emiterio nie spał. Rzadko kiedy sypiał spokojnie. Nawet w ciszy swojego skromnego mieszkania jego umysł pracował na najwyższych obrotach, bez końca analizując sprawę Cayetany. Była jego obsesją, jego klęską i jego jedynym celem. Każdy dzień, w którym chodziła wolno, był dla niego osobistą porażką. Siedział przy stole, przeglądając po raz setny akta, notatki, zeznania. Światło lampy naftowej rzucało ostre cienie na jego zmęczoną, lecz zdeterminowaną twarz. Nagle usłyszał gwałtowne, nerwowe pukanie do drzwi. Kto tam? Warknął, zrywając się na nogi. To ja, panie komisarzu. To znaczy, były komisarzu. Servando, musi mi pan otworzyć, to pilne. Mauro zmarszczył brwi. Servando? O tej porze? Otworzył drzwi i zobaczył przed sobą zziajanego, przerażonego portiera. Servando, na litość boską, co się stało? Wyglądasz, jakbyś ducha zobaczył. Gorzej, panie Mauro, o wiele gorzej. Wysapał Servando, wchodząc do środka. Chodzi o nią, o panią Sotelo Rus. W jej mieszkaniu dzieją się dziwne rzeczy. Słyszałem hałasy. Jęki. Ktoś tam jest. Ktoś cierpi. Oczy Mauro zwęziły się w szparki. Jego puls natychmiast przyspieszył. To była ta chwila. Czuł to w kościach. Po miesiącach czekania, obserwowania, bezsilności, wreszcie pojawiła się szansa. Opowiedz mi wszystko, powiedział spokojnie, ale jego głos drżał z ledwo powstrzymywanego napięcia. Każdy szczegół, Servando, jąkając się z przejęcia, opisał wszystko, co słyszał, przesuwanie mebli, stłumiony krzyk, śmiertelną ciszę, która nastąpiła potem.
Nie poszedłem tam sam, panie Mauro. Pamiętam, co mi pan mówił. Żadnych pochopnych ruchów. Ale przysięgam, tam kogoś krzywdzono. Mauro chodził po pokoju jak lew w klatce. Umysł pracował błyskawicznie, układając plan. Nie mógł wezwać policji. Jego dawni koledzy byli albo skorumpowani, albo zastraszeni przez wpływy Cayetany. Zanim by przyjechali, wszystko byłoby już posprzątane, a on sam zostałby wyśmiany. Musiał działać sam, ale nie zupełnie sam. Potrzebował świadka, kogoś wiarygodnego, kogoś o nienagannej reputacji. Prawnika. Zostań tutaj, Servando, rzucił, narzucając na siebie płaszcz. Muszę kogoś zabrać ze sobą. Wypadł na ulicę i popędził prosto do domu Felipe Alvareza Hermoso. Po kilku minutach walenia w drzwi, w progu stanął zaspany i zdezorientowany adwokat. Mauro, czyś ty oszalał? Jest środek nocy. Felipe, nie ma czasu na wyjaśnienia. Chodzi o Cayetanę. Mamy powód sądzić, że w jej mieszkaniu popełniono przestępstwo. W tej chwili. Musisz iść ze mną. Felipe spojrzał na niego z niedowierzaniem, ale widząc desperację i determinację w oczach przyjaciela, zrozumiał, że to nie żarty. Co chcesz zrobić, Mauro? Włamać się? To nielegalne. Bardziej nielegalne niż morderstwo, Felipe? Odparł ostro Mauro. Potrzebuję cię jako świadka, jako prawnika. Jeśli coś znajdziemy, twoje zeznania będą kluczowe. Jesteś ze mną? Felipe wahał się przez moment. To było szaleństwo. Ryzykowali wszystko. Ale spojrzał w oczy Mauro i zobaczył w nich nie tylko obsesję, ale także głębokie pragnienie sprawiedliwości. Sprawiedliwości dla Germana, dla Manueli, dla wszystkich ofiar Cayetany. Dobrze, westchnął w końcu. Idę, ale jeśli przez to wylądujemy w więzieniu, osobiście cię uduszę. Kilka minut później trzej mężczyźni, zdeterminowany były komisarz, niechętny prawnik i przerażony portier, stali pod drzwiami apartamentu numer 38. Cisza, która teraz panowała w środku, była jeszcze bardziej złowieszcza niż wcześniejsze hałasy.
Rozdział 4. Ucieczka w mrok. W momencie, gdy pierwsze, ciche pukanie rozległo się na korytarzu, Cayetana była już w pełni gotowa. Adrenalina wyostrzyła jej zmysły. Wiedziała, że nie ma czasu na finezję. Musiała improwizować. Jej wzrok padł na Ursulę. Kobieta leżała nieruchomo, jej klatka piersiowa już się nie unosiła. Cayetana przyłożyła palce do jej szyi. Brak pulsu. Była martwa. To komplikowało i jednocześnie upraszczało sprawę. Nie musiała już jej uciszać, ale musiała pozbyć się ciała. Z zewnątrz dobiegły ją głosy. Rozpoznała ten jeden, ten znienawidzony, który nawiedzał ją w koszmarach. Głos Mauro San Emiterio. A z nim drugi, bardziej opanowany, Felipe, więc to tak. Mauro wreszcie odważył się przyjść po nią osobiście. Uśmiechnęła się krzywo. Jaka szkoda, że się spóźnił. Podbiegła do wielkiej, dębowej szafy w rogu sypialni. Odsunęła wiszące w niej drogie suknie i nacisnęła ukryty w tylnej ścianie mechanizm. Fragment boazerii bezszelestnie odsunął się na bok, odsłaniając ciemny, wąski otwór. Tajne przejście. Spadek po poprzednich, jeszcze bardziej paranoicznych właścicielach kamienicy. Prowadziło do opuszczonego składziku w części dla służby. To była jej droga ucieczki. Teraz najtrudniejsza część. Musiała przenieść ciało Ursuli. Złapała ją pod ramiona i pociągnęła. Ciało było ciężkie, bezwładne. Z trudem, sapiąc z wysiłku, wlókła je po dywanie w stronę szafy. Włosy Ursuli ciągnęły się po podłodze, a jej głowa podskakiwała na każdej nierówności. Z korytarza dobiegł ich głośniejszy hałas. Ktoś szarpał za klamkę, a potem uderzył w drzwi. Cayetano, otwieraj! Policja! Zakłamał Mauro, jego głos był teraz twardy i nieznoszący sprzeciwu. Cayetana parsknęła. Wiedziała, że nie ma policji. To była jego prywatna vendetta. Wepchnęła ciało Ursuli do ciasnego przejścia, a potem sama wślizgnęła się do środka. Na moment przed zamknięciem panelu, jej wzrok przebiegł po pokoju. Zatarła najważniejsze ślady, ale w pośpiechu mogła coś przeoczyć.
Przewrócony kieliszek, wgniecenie na poduszkach, zapach. Ale nie było czasu na perfekcję. Gdy tylko zamknęła za sobą tajne przejście, usłyszała potężny trzask. Drzwi do jej mieszkania ustąpiły pod naporem. Mauro i Felipe byli w środku. Cayetana, pogrążona w całkowitej ciemności, z martwym ciałem u stóp, stała nieruchomo, wstrzymując oddech. Słyszała ich kroki, ich głosy w swoim domu. Byli tak blisko, o cal od niej. Uśmiechnęła się w mroku. Blisko, ale nie dość blisko. Po raz kolejny wygrała. Teraz musiała tylko zniknąć, a ktoś już na nią czekał, by jej w tym pomóc. Ktoś, o kogo istnieniu Mauro nawet nie śnił. Rozdział 5, Pustka i dowód. Trzask wyważanych drzwi odbił się echem po całej klatce schodowej. Mauro wpadł do środka pierwszy, z wyrazem drapieżnika na twarzy. Felipe wszedł za nim, bardziej ostrożnie, a Servando został na progu, bojąc się przekroczyć tę świętą granicę. Nikogo nie ma, powiedział z niedowierzaniem Felipe, rozglądając się po luksusowym, ale pustym salonie. To niemożliwe, syknął Mauro. Musi tu być. Ukrywa się. Zaczęli przeszukiwać mieszkanie, pokój po pokoju. Sypialnia, gabinet, kuchnia. Wszędzie panował nienaganny porządek. Zbyt nienaganny. To właśnie ten brak chaosu był najbardziej podejrzany. Mauro, tu nikogo nie ma. Może Servando się pomylił? Może to były szczury? Nie, Felipe. On miał rację. Spójrz. Mauro wskazał na stolik nocny przy łóżku. Kieliszek z wodą. Przewrócony. Krople jeszcze nie wyschły. A tutaj. Przesunął dłonią nad pościelą. Czujesz? Jej perfumy. Ten zapach jest zbyt intensywny. Była tu. Kilka minut temu. Mauro klęknął przy łóżku, jego wzrok ślizgał się po podłodze. Był jak myśliwy tropiący zwierzynę. I wtedy coś zauważył. Mały, biały punkcik wystający spod ciężkiej, zdobionej ramy łóżka. Sięgnął po niego. To była zmięta karteczka papieru. Ta sama, którą upuściła Ursula. W tym samym momencie Servando, który w końcu zebrał się na odwagę, by wejść do środka, zawołał.
Panie komisarzu, znalazłem coś na podejście, tuż przed drzwiami. Musiało wypaść komuś, kto wchodził lub wychodził w pośpiechu. Okazało się, że to drugi skrawek papieru, niemal identyczny. Być może część tej samej notatki. Mauro położył oba fragmenty na stole, starannie je rozprostowując. Na jednym widniało jedno, jedyne słowo, napisane drżącą ręką, German. Na drugim, równie niewyraźnie, można było odczytać, prawdziwy morderca. Felipe spojrzał na Mauro. Twarz byłego komisarza stężała, przybrała wyraz lodowatej furii. German, jej mąż. Człowiek, za którego śmierć Cayetana została uniewinniona. Ta notatka, ten krzyk zza grobu, była jak policzek. To Ursula, wyszeptał Mauro, bardziej do siebie niż do Felipe. To jej pismo. Była tutaj. I Cayetana ją uciszyła. Ale gdzie one są, Mauro? Gdzie jest ciało? Jak uciekła? Mieszkanie nie ma innego wyjścia. Mauro rozejrzał się po pokoju, jego spojrzenie było teraz analityczne, zimne. Masz rację. Nie ma innego oczywistego wyjścia. To znaczy, że musiała mieć pomoc. Ktoś jej pomógł opuścić Akacjową. Ktoś, kto zna tę kamienicę jak własną kieszeń. Ktoś, kto potrafi zniknąć bez śladu. Jego umysł znów zaczął pracować. To nie był koniec, to był dopiero początek nowego rozdziału jego polowania. Cayetana uciekła, ale zostawiła za sobą ślady. Zostawiła trop, a on zamierzał iść tym tropem aż do samego piekła, jeśli będzie trzeba. Przegraliśmy tę bitwę, Felipe, powiedział, zaciskając dłoń na kartce z imieniem Germana. Ale przysięgam, wygram tę wojnę. Rozdział 6. Nowa lokatora i cierpliwość Lolity. Podczas gdy w mieszkaniu numer 38 rozgrywał się dramat pełen napięcia i mroku, w innej części kamienicy, w domu Celii i Felipe, rozpoczynała się farsa. Tego samego dnia wprowadziła się do nich Rosina, która po ostatnich perypetiach życiowych i sprzedaży własnego domu, potrzebowała tymczasowego schronienia. Celia, z natury dobra i gościnna, przyjęła przyjaciółkę z otwartymi ramionami. Lolita, ich służąca, przyjęła ją z zaciśniętymi zębami. Rosina wkroczyła do mieszkania Alvarez Hermoso nie jak gość, ale jak królowa na wygnaniu, która z łaską inspekcjonuje swoje nowe, skromniejsze terytorium.
Od progu zaczęły się problemy. O, Celio, kochanie, jak miło z twojej strony, szczebiotała, rozglądając się krytycznie. Chociaż muszę przyznać, że te zasłony są, cóż, bardzo praktyczne. A dywan? Czy on zawsze leży tak krzywo? Lolita, niosąca ciężkie kufry nowej lokatorki, omal nie upuściła ich na podłogę. Celia posłała jej uspokajające spojrzenie. Lolito, bądź tak dobra i zanieś rzeczy pani Rosiny do pokoju gościnnego. I przygotuj jej proszę herbatę. Z odrobiną mleka i dwoma kostkami cukru. I niech mleko nie będzie za zimne, dodała Rosina. I broń Boże, niech to nie będzie herbata z zeszłego tygodnia. Mam bardzo wrażliwe podniebienie. Lolita zacisnęła usta, mruknęła coś pod nosem, co brzmiało jak też mam wrażliwe nerwy, i potoczyła się z bagażami w głąb mieszkania. Przez resztę dnia gehenna trwała. Rosina skrytykowała twardość materaca, szorstkość pościeli, brak odpowiedniej liczby poduszek i zapach lawendy w szafie. Zawsze wolałam różę damasceńską, droga Celio. Zażądała specjalnego mydła, cieplejszej wody do mycia i posiłków o ściśle określonych porach. Wieczorem, gdy Lolita podawała kolację, Rosina przyjrzała się podejrzliwie zupie. Lolito, czy ta zupa jest na pewno na wywarze z kurczaka z wolnego wybiegu? Bo smakuje jakoś pospolicie. To przelało czarę goryczy. Lolita postawiła wazę na stole z takim trzaskiem, że wszyscy podskoczyli. Proszę pani, zaczęła głosem drżącym od tłumionej irytacji. To jest dom państwa Alvarez Hermoso, a nie pałac królewski. A ja jestem Lolita, nie osobista niewolnica. Zupa jest taka, jaka jest, i jeśli pani nie smakuje, to na wsi, skąd pochodzę, mówi się, że głodny to i kamieniem się naje. Smacznego, po tych słowach odwróciła się na pięcie i zniknęła w kuchni, zostawiając za sobą osłupiałą Rosinę i zakłopotaną Celię, która nie wiedziała, czy ma ganić Lolitę za zuchwalstwo, czy podziwiać za odwagę. Jedno było pewne, pobyt Rosiny na Akacjowej wystawi na ciężką próbę nie tylko nerwy biednej Lolity, ale całą strukturę domowego spokoju. I tak, gdy jedna noc dobiegała końca, nad Akacjową wstawał nowy, niepewny dzień. Cayetana, ukryta w cieniu, planowała swój następny ruch, z zimną precyzją pająka tkającego nową sieć. Mauro San Emiterio, uzbrojony w strzępek papieru i płonącą nienawiść, zaciskał pętlę, choć jego ofiara znów mu się wymknęła.
A w pozornie spokojnym domu adwokata, cicha wojna domowa między arystokratycznymi manierami a zdrowym rozsądkiem dopiero się rozpoczynała. Ulica Akacjowa 38 znów wstrzymała oddech, czekając na to, co przyniesie los. Bo w tym miejscu nawet najcichszy szept mógł wywołać lawinę, a ta właśnie zaczynała schodzić z góry.